Witam, jestem Rookie trzy i dziś z powrotem gramy w Call of Duty Modern Warfare trzy. Jest z nami Norberto.
No, hejka.
No, zaczynamy. Misja nazywa się Misja Ogniowa i mamy włączyć systemy przeciwlotnicze, korzystając ze wsparcia A C sto trzydzieści, przedostać się do środka bazy. Tym A C sto trzydzieści będzie Norberto, ja wam pokażę od dołu, jak to wszystko wygląda. Dużo bardziej ciekawie.
<laughs> Będzie łbdu.
No to poczekamy chwilę. Oj. <laughs> No jesteśmy. Dobra, rozwalaj ich. Tylko mnie nie traf przez pomyłkę. <laughs> Mówiłem, że to dużo ciekawiej wygląda. Schodźmy na dół. Jak tam czysto? Można biec? Samo... Uważaj! Śmigłowiec. No, dzięki. A. Tam samochody jadą. Aj! Obrywam. Od lewej. No nie chcę, nie przedostanę się na razie. Trzeba chwilę poczekać. O kurczę. Au! Nie we mnie!
Ups, sorry.
Jestem cały czerwony. Wow.
Ja myślałem, że biały jesteś.
Wiesz, że generalnie kolorowi, od kolorowych nie powinno się nazywać yy, czarnoskórych, dlatego że oni zawsze są czarnoskórzy. A biali zawsze zmieniają kolor.
No, tak, słyszałem to.
No.
Jak jest, mm, są mdli, to... Ale pośpiesz się trochę, bo pół minuty masz.
Wiem, wiem, wiem. Bieg... Wiesz, jak są chorzy, to są zieloni, jak są zdenerwowani, to są <laughs> czerwoni i tak zmieniają kolory co chwilę.
No.
A!
Szybko.
Jestem, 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 nie bój żaby.
O, w ostatniej sekundzie.
Tam. Fuck, muszę iść naokoło. Biegnę. Osłaniaj.
Chodzę na górę i otwieram główne wejście.
Nice work. You're clear to proceed.
Aj, pomóż! Obrywam tu. Samochód! Samochody! trzydzieści jeden sekund. Uwaga, biegnę! A, obrywam! Szybko! A, jestem.
Jest.
Tak.
No, za pierwszym razem ładnie.
<laughs> Dobra, to, to była dosyć krótka misja. Pokażemy jeszcze jedną. Weźmy sobie nalot. Co to jest?
No, może...
Wsparcie naziemne. A, niech tak będzie.
We've lost contact with Bravo team. Proceed to last known coordinates.
O, jadą. A, pamiętam tą misję.
No. Ja ostat...
Tutaj na początku będzie gorzej.
ostatnio na YouTubie oglądałem. Rok robił.
Poczekaj. Poczekaj chwilę. Okej.
Copy that, Angel one. Find an L Z and pick up where Bravo team left off.
Mamy te granatniki.
Wiem.
Bum. A, ale trafiłem ich. Granat. Może ktoś trafi.
Przeładuję.
Jej. Ja zmieniam broń tego. Na piczęga.
Pyczęk.
Piczęg. Aj, nie trafiłem.
No co ja kurde ślepem.
<laughs> Dach z prawej, tu. Tam jest. Okej.
Kurde, wkurzyłem się.
Co się stało?
Nic, wkurzyłem się, biorę granatnik.
Tutaj jest z prawej. Nie, banalne to to. Trzeba było wziąć na jeszcze wyższy poziom.
No. No.
E, trochę dziwnie jest tak stać na takim czymś.
Yy, nie da się tego przyspieszyć. Tak.
Jeszcze z piczęgiem. No. Ten w ogóle wyskoczymy? Już nie pamiętam.
No, wyskoczyłem, wyskoczyłem. Kurde. O, tam.
A, zapomniałem. Ciekawe mi się myli, myli mi się ten.
Pięknie.
Sterowanie z befem. Strasznie.
Za dużo B F-a, chłopie.
To znaczy, wiesz, no akurat ten B F do multi jest trochę lepszy. Dobra, biorę sobie snajperkę. Tutaj gdzieś była. Tak, jest snajperka.
The local militia is funded by the drug trafficking in this sector. Find and eliminate the narcotics.
Pam. Pam. Pam, pam. Gdzie to jest? Pam, pam.
Ła. Ła.
Yy.
Kurde, kto mnie wali?
Kurczę. Nie, nie, nie dadzą dokończyć melodyjki.
O, tam jest.
Hmm, czysto.
Dobra, zobaczymy, co ja tutaj ciekawe mam. Striker.
Tam biegnie. Haha, w szyję. W kark właściwie, nie w szyję. Idziemy razem, czy się rozdzielamy?
O, moja ulubiona broń, G trzydzieści sześć C.
Nie znam. To chodźmy razem. Tutaj. Idą. Gdzie on jest? Mnie jedynie w Call of Duty yy, denerwuje troszkę ten multiplayer.
Kurde.
Jest taki... Przynajmniej dla mnie są za małe te mapy. Czy... Ojej.
Wow.
Tak, fajnie. Za małe i zbyt dynamiczna akcja. Nie ma gdzie sobie przykucnąć i chwilę odsapnąć. No nie. Co ty tam robisz? Weź tam ich trochę pościągaj. A nie zostawiaj wszystkiego na mojej głowie.
No niby czym.
Już cię leczę. No. Widzisz, jak się morduje?
Tak, ty z ostrej tuby.
To wiem, co zrobię. Ja cię będę osłaniał tutaj, od prawej cię będę osłaniał.
Dobra, chodzimy.
Ze snajperki. Tylko tam poczekaj chwilę. A i coś mi ścina. Wow! O, fuck. <laughs> No to żem cię posłaniał. Pomóż! <laughs> Pomóż!
No. Boże, gdzie ty poleciałeś?
Jestem w tym budynku po prawej.
Nie bój się, widzę.
Wystraszyli mnie. <laughs> Dobra, ja wchodzę i cię osłaniam teraz. No i <laughs> padłem!
No. Boże.
A powiedział ten, co leżał co chwilę. Tutaj jestem. Tu! No pomóż, żeż! Mam snajperkę.
A ja mam strzelbę. I próbowałem go na, jak to ze snajperki zabić. Znaczy ze, ze strzelby. To jest taka strzelba wyborowa.
Dobra, dobra, chodź tam.
Kurde, walą ze wszystkich stron.
No ich tam pozdejmuję paru.
Hmm. Gdzieś tutaj tak... A. No kurczę.
C four is in place. Blow it.
Tutaj można by było fajną melodyjkę zagrać.
E, o, dobra.
Dobra, tam przeskakuję. I teraz ta... Oj, oj. Gdzie oni są? Hmm. O, Matrix. Tak. Dobra, jestem już przy celu. Przy celze, przy celu. U celu.
Tak, przy celu.
U celu, u celu, o. Ua!
No.
<laughs> Myślałem, że tam jest dach. Ale mi coś ścina.
O, ścinamy.
Mi też. Ale go zabiłem z pistoleciku. Co mnie strzelasz? Czego? Tutaj jestem za tobą, pomóż.
No, za godzinkę może.
Mam się czołgać do ciebie.
No.
Bo zaraz jak się doczołgam, to biada. Chodź tu.
To co? Parkour.
No chodź, że tu ja już tamtą podłożyłem. Tą bombę podłożyłem.
A, ty jesteś tu.
No tak, ja tutaj sobie leżę.
Myślałem, że jesteś tam.
Mówię, że chciałem przeskoczyć przez dach.
Hm.
I mi się nie udało.
Dobra, uciekamy.
Destroyed. Rendezvous with Angel one and dust off.
Kurde.
Czekaj, ich tu zaraz pościągam. Nie no, jeden tylko.
Ja już tam gdzieś koło ciebie jest. No, jako słowa chciałem tego buzię.
A. Ty, on tam leci. A, to nasz, dobra. Już bym go zastrzelił.
Ej no, wyląduj, ja chcę, ja chcę do góry, ja chcę do góry.
Jeszcze ja muszę podbiec. Chciałeś mnie zostawić, złoczyńco. Okej. Tym niebieskim ekranem kończymy dzisiejszy odcinek.
O, odblokowałem R P G. Odblokowałem R P G sobie. No hej.
Do zobaczenia!